Witam w Splash About kropka p l. Chciałabym przedstawić jeden z naszych produktów, kombinezon Combie, którego głównym zadaniem jest utrzymanie ciepła w wodzie i poza nią. Przeznaczony jest dla dzieci w wieku od dwóch do sześciu lat. Wykonany jest z bardzo miękkiego, elastycznego neoprenu o grubości trzech milimetrów, który nie tylko utrzymuje ciepło, ale także chroni przed szkodliwym promieniowaniem słonecznym, ponieważ zawiera bardzo wysoki filtr U V pięćdziesiąt plus. Wykończenia przy ramionach, o, przy ramionkach oraz przy nóżkach jest bardzo elastyczne, co zapewnia komfort dziecku i nie drażni delikatnej skóry. Zakładanie i zdejmowanie kombinezonu Combie umożliwiają dwa solidne, elastyczne rzepy, które również, e, pozwalają na odpowiednie dopasowanie wielkości kombinezonu do wielkości dziecka.